Cześć, siemaneczko, witajcie w kolejnym dniu majstra. E, dzisiaj sobota, więc dzień gospodarczy. I dzisiaj majster będzie próbował przerobić tą prasę. Ta prasa jest za mała. E, wczoraj e, próbowałem wyciskać parę gumek, tutaj takich, z tej zwrotnicy. Kurde, lipa. Lipa, powiem wam, nie wejdzie ani z tej, ani z tej strony. Yy, to jest wszystko za małe, ten pręt się gnie. Wszystko tu jest źle zrobione, jak dla mnie. Co można wyciskać, nie wiem co. Tulejki, yy, nie wiem, o, w takich prostych wahaczach na przykład. O, jak w tym, to ok, bo to wejdzie tutaj i bez problemu możemy wycisnąć. Ale już właśnie zwrotnice, czy coś w tym stylu, to już tutaj nie wchodzi, więc spróbujemy to przerobić. Znalazłem tutaj takie rzeczy. Niektórzy, co oglądają, to będą wiedzieć, skąd to jest. <laughs> Będą wiedzieć. Nie, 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 nie kradzione, nie, nie, nie. Pozostałości. Brońcie Boże, nie kradzione. I tak, spróbujemy to jakoś przerobić. Z tego zrobimy nogi. To jest trzy i pół milimetra. To są nogi od takich półek wielkich, bardzo wysokich, na których wielki był tonaż położony, więc i tu nie powinno się nic stać przy siłowniku sześciu ton. Powinno to sobie dać radę. Zresztą tu jest czwóreczka, ten profil, ceownik, sorry. Ceownik jest czwórka. To jest bardziej gięte i myślę, że to jest porównywalnie wytrzyma tak jak ten ceownik. Tak mi się wydaje. Tak czy inaczej muszę spróbować, bo to mnie już wkurza i trzeba to przerobić. Yy, te nogi są troszeczkę za niskie, jak dla mnie. Tak jakby było, o, powiedzmy, że to stoi na ziemi i wysokości tej, co ta prasa stoi, to już by mnie to satysfakcjonowało. Tak, tak, już by było fajnie. Więc myślę, że z tego krótkiego kawałka, jak przetnę na pół, zaraz to pomierzymy, dospawamy. To tylko noga, dołem może być. I myślę, że to powinno wyjść. E, fajnie. Tutaj mamy piąteczkę ceownik. Damy go na górę, tak. Pod y, siłownik.
Jego dałem pod siłownik. Ja go tu jeszcze wzmocnię. E, mam taki profil zamknięty, chyba też czwórka. Tutaj są takie kawałki. To się dospawa. I powinno to być. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Będziemy działać. Przecież ty, majster, spawać się umiesz. No, w sumie nie, niby nie umiem, ale trochę się na śrubach skręci, trochę się dospawa. Może coś z tego będzie. E... No i dobra. E... Będę... Będziemy, będę jeszcze robił jakieś filmiki później. Update'y będziemy robić. Zobaczymy, co z tego będzie. Do potem. Lecimy dalej, mały update'cik z prasy. Mniej więcej tak to wygląda. Tak na szybko. Tu mamy podnośnik hydrauliczny, dziewięciotonowy. Wiem, wiem, że to mało, ale mi na razie wystarczy. Tak na szybko zrobione. Na przesuwie, chciałem go na przesuwie, żeby nie cisnąć cały czas na środku, bo tu może zrobić się banan. To niby jest yy, czwóreczka. Yy, ceowniki zespawa-, yy, ceownik czwórka i kątownik jeszcze wspawany od tamtej strony. Czwóreczka, ale myślę, że będzie to mało. Yy, także tak, tu sobie zrobiłem taki przesuw, żebym nie musiał cisnąć cały czas na środku, tylko na przykład tutaj z boku, jak coś mam mniejszego, jak tu wejdzie. Fajnie, bo tu jest yy, szeroko, yy, osiem centymetrów chyba, także wahacz czy coś czasem może tutaj wejść. Co jeszcze? To wykorzystałem ze starej. To były nogi. Wykorzystywałem jako stół. Na razie będzie. I co? To wszystko jedzie razem na dół. To miało za zadanie stabilizować tego wariata, ale to jest za cienkie. To jest za cienka blacha, bo jest dwójka razy dwa. E, tu bym musiał wspawać jeszcze kątownik jakiś. O, i by było super. Z jednej, z drugiej strony, ale nie mam takiego kątownika. Będę musiał pojeździć po złomach albo gdzieś kupić. I wannę sobie dorobiłem na szybko. Giętarka jest, to fajnie można to wygiąć. Z jedyneczki blachy sztywne, pozaginane po dwa centy i później pięć. Na razie na śrubach, bo nie spawałem tego, bo czy ściągnąć do malowania, czy czasem może założę tu większą wannę albo coś. Na razie przekręciłem to, zobaczymy. <clears throat> Jest dość mocno. Nie wygnie się. E, I co? I tak to wygląda. Na przyszłość już mam pomysł, żeby tutaj zastosować większy kątownik, e, ceownik, żeby stół zrobić mocniejszy z większego ceownika. I tutaj na górę też, żeby zrobić dwa ceowniki, tak jak jest stół tutaj. Z jednej, z drugiej strony i w środku hydrauliczny, e, hydrauliczny, e, jak to się nazywa, do wyciskania ten siłownik hydrauliczny. Taki, żeby go sobie tutaj mieć na nogę. No i wiadomo, mocniejszy stół z mocniejszego kątownika. Tu na górze jakby kątowniki, e, sorry, nie kątownika, tylko ceownika. I góra też z dwóch ceowników takich grubszych. I to też musiałoby być z ceownika. Tak? Dobrze mówię? Tak. E, z ceownika albo z kątowników dwóch, albo z dwóch ceowników. I wtedy by było sztos. Ale na razie takich prac jak ja robię, to mi wystarczy. Jest fajnie, jest szeroko. osiemdziesiąt centymetrów chyba tutaj jest. Chyba tak. Tak, osiemdziesiąt centymetrów mamy tutaj. Stół roboczy. Także różno, du-, różnych rzeczy dużo można wsadzić. No to się tak huśta, no tamte też się tak huśtało. Ale myślę, że będzie. Coś z tego myślę, że będzie. Może się nie rozpadnie. Eee, tak czy inaczej będzie na czym prasować e, tulejki do, do Witary. I co? No i tyle z prasy w sumie. E, ja biorę się za piaskarkę, muszę ją poskładać do kupy, bo parę śrubek mam do piaskowania z tej Witary. I jeszcze parę takich drobiazgów. Zobaczymy, odpalimy to, jak to będzie działczyć. I, i co? Czekam na części e, do Witary. I będziemy składać, zabezpieczać ją. Także z prasy tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczyska. Cześć.